Proszę państwa, to na pewno będzie dobry dzień, bo jak nie, <laughs> to ja nie wiem.
To nie jest program dla miękkich ludzi.
Absolutnie. Witamy w Dzień Dobry Wakacje, Paulina i Damian. A teraz pokaz Krav Magi zapowiadany. Przemek i Andrzej cały czas są razem z nami. Witajcie ponownie, panowie.
Witamy. Witamy.
Mamy już tą teorię za sobą. Teraz czas na praktykę i ćwiczenia praktyczne.
Tak, w wolnej chwili rozmawialiśmy o takich sytuacjach typu wyrwanie torebki,
Puść już to, co?
Tak.
jakaś sytuacja w autobusie.
Tak, mam też.
Do tej przemocy dochodzi w najdziwniejszych miejscach, prawda? My ćwiczymy oczywiście na sali treningowej, ale bardzo często na przykład naszych adeptów zabieramy na klatkę schodową, do autobusu, w jakieś ciasne pomieszczenia. Nawiązując do tej torebki.
Czyli załóżmy, jak najczęściej wyrywają torebkę? To różnie pewnie, tak?
Różnie, w tym wyrywaniu nie jesteśmy specjalistami.
Ja bym ci tak rwał.
Natomiast właśnie to, co chcielibyśmy przekazać i wam, i widzom, to jest to, żeby czasami lepiej odpuścić, nie? Jeżeli tam nie ma naprawdę, naprawdę
Czyli zostawić, oddać, tak?
Czyli nie ma tam nic cennego, oddać.
grubej gotówki.
Życie jest cenniejsze.
Tak, ponieważ zasymulujemy teraz jedną sytuację.
Czyli na przykład sobie idę, tak?
Tak, jeżeli będziesz na przykład nieumiejętnie walczyła o tą torebkę, tak?
Ktoś z tyłu mnie... Okej, czyli żebym będę pchać.
Tak, i na przykład zdarzy się sytuacja, że ktoś będzie bardzo uparty na nią i sprowadzi cię na ziemię i zrobi na przykład tak zwany dosiad, no to stamtąd będzie już na przykład mniejszej osobie, kobiecie dużo trudniej uciec.
Mhm. Czekaj, wezmę tak, żeby mnie widzowie widzieli. Mhm. Okej.
I tą sytuację...
A to możecie pokazać to, panowie?
Czyli po prostu...
Tak.
Tak jest.
Czyli, że idę sobie tararara.
Tak, no i ktoś tam szarpie, prawda?
Mhm.
Oczywiście możesz uderzać, kopać, ale najgorsze jest dać się sprowadzić na ziemię.
To jest sekunda przecież, to w ogóle...
Ale to dobra, to możecie to na sobie pokazać. A co zrobić w takiej sytuacji?
Może.
To już mówimy o tej sytuacji, gdzie zostaliśmy przez tą torebkę, tak?
Tak,
Mhm.
On chce mi ją wyrwać.
pasuje ci.
Dzięki.
<laughs> Chcę wyrwać.
Nie jestem w stanie, walczę nieumiejętnie, zostałem obalony, doszło do dosiadu. Tutaj zasłaniam swoją twarz, bo mogę bardzo szybko skończyć całą moją pracę. Pierwsza rzecz, jaką wykonuję, kolano w plecy, wyłapuję rękę, przetaczam go, wstaję jak najszybciej.
Z tyłu, tak? Walisz go w plecy. Damian, spróbujesz?
Oczywiście.
Zapamiętałeś?
Oczywiście my trochę rzadziej nosimy torebki, ale równie...
Ale na przykład laptop albo coś takiego, nie?
Portfel.
Dokładnie, albo po prostu poślizgniesz się, zostaniesz uderzony, wylądujesz na ziemi, nie?
Dobra, to ja już jestem na ziemi, nie? Czekaj.
<laughs> Dobrowolnie się położy.
Dobra, ja już od razu jestem na ziemi, nie?
Dawaj, ja ci powiem, kopiesz tu.
Dobra, więc tak, biorąc pod uwagę, że on z
Poczekaj, sekundę.
Czekaj, poczekaj, czyli tak, a ty mnie walisz teraz w twarz, tak?
góry ma świetną pozycję do uderzania. Tak.
Najczęściej tak będzie, że nie będę bierny, tylko będę okładać, więc twoja praca to jest zasłaniać swoją twarz, tak?
Musisz się bronić. I
Ja cały
Tak jest, podwójna.
musisz się
czas
Dobra.
wydostać, tak?
uderzam.
Tak, i teraz masz bardzo mało czasu na to, żeby wyłączyć mu ręce. Spróbuj kopnąć z tyłu, spróbuj zmusić go do podparcia się rękoma. I teraz możesz tak, od zewnątrz albo od wewnątrz chwytać, ale najważniejsze, żebyś ściągnął ten punkt podporu do siebie, żeby on nie miał czym już teraz oporować, nie?
Dobra. Tak? Aha.
Z
Dobra.
Mhm.
drugiej strony dajemy napęd, czyli pchanie tutaj w okolicach żeber, obie stopy na ziemi,
Żeber tutaj, tak?
Bliżej? Aha.
żebyś mógł robić wysokie biodra.
O, żeż ty.
I wypchnij go biodrami.
Tak.
Poczekaj.
I zrób mu rodeo.
Damian, rodeo.
Ale czy to się gra? Uwaga. Hop!
Tak.
Oż!
I teraz
O!
Nie, żartuję, spokojnie.
I teraz...
Ja nic ci nie zrobię, no.
<laughs>
Ale no właśnie, a w takiej sytuacji i od razu wstaję.
Dobrze jest od razu wstawać, nie dać się spiąć tak zwaną gardę.
Aha, i wtedy rura, uciekamy. Ja bym uciekał.
Najlepiej, tak? Jeżeli nie masz tutaj sobie nic do, że tak powiem, do udowodnienia, to...
Znaczy generalnie najlepiej od razu uciekać i w ogóle nie dopuszczać do sytuacji, prawda?
Czyli ta nasza prewencja, o której tam wcześniej
Dobra,
Tak, ta pierwsza zasada,
rozmawialiśmy.
ale to z kolanem jest fajne takie, że po prostu on wtedy na ciebie leci, ręka i pyk.
unikać.
I taki wózek robimy, tak. Bardzo fajne.
Odpowiednio szybko zrobione, jesteśmy w stanie szybko wyjść, uciec od agresora.
No dobra.
Dobra, a coś dla Pauli jeszcze macie? No.
Tak, zdecydowanie.
Do Pauli mamy taką sytuację, w której gdzieś ktoś, mówiłaś, że cię ktoś tam śledził. Być może ktoś chce złapać cię za włosy, ciągnąć, poczekaj.
Tak, miałam taką sytuację kiedyś.
Teraz tak, jeżeli będziesz mi stawiać...
Agnieszka, pozdrawiam moją fryzjerkę. <laughs>
<laughs> 3 godziny ustawiała tego kucyka.
Jeżeli
A poczekaj.
będziesz mi stawiać opór, będziesz w tamtą stronę ciągnąć, a ja w drugą, prawdopodobnie wyrwę ci pęk włosów, więc nie możesz mi się opierać.
No. Czyli muszę do ciebie, tak? Ciągnę. Nie wyrywaj.
Musisz iść w moją stronę, skręcić się dobrze, złap jak najszybciej moją rękę, teraz druga ręka uderza, bum.
Tu, tak?
Zostaw rękę na barku, łokieć wysoko, jako rama. Teraz ja nie jestem w stanie na przykład uderzyć głową.
No.
Trochę go unieruchamiasz.
Masz drogę do kopnięcia w krocze kolanem, bardzo dobrze. Odpychasz, tak jest, i się wycofujesz.
Ja nie wiem, co wy robicie z Sebastianem, ale <laughs> nie, dobrze ci to idzie.
Dobra, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Uch, spodobało mi się.
No, dobra.
Czyli ktoś śledzi, łapie, ściągam, uderzasz,
Tak?
Tu.
kolano, bum. I odchodzisz.
I uciekam.
Tak jest, bardzo dobrze.
O, podoba mi się.
Czy to... Moim zdaniem to są oklaski dla Pauliny, naprawdę.
Zapisałam się już do was.
Gratuluję ci serdecznie. Słuchajcie, bardzo wam dziękujemy. To były naprawdę bardzo fajne, szybkie ćwiczenia. Szczególnie mi się moje podobało. <laughs> Nie, ale bardzo, bardzo fajne.
Nie, ale obrona to podstawa.
Samoobrona to jest podstawa. No.
W ogóle człowiek nabiera pewności siebie.
Dla nas to jest jedna z podstawowych umiejętności.
Tak, tak, tak. To jest bardzo ważne. Bardzo wam, panowie, dziękujemy. Mamy nadzieję, że po dzisiejszym programie szturmem ludzie zapiszą się do waszej szkoły.
Tak. Przemek i Andrzej, super, naprawdę.
Bardzo dziękujemy.
Zapraszamy.
Aż nam się nie chce żegnać, tylko chcemy więcej, ale proszę państwa, lecimy dalej.
Tak.
Zapraszamy państwa bardzo serdecznie do naszej nowej akcji Odwagi Dzieciaki. O co w niej chodzi, zobaczcie sami.